No chłopaki, jak wy jesteście pierwszy raz na emigracji, to wam powiem, trudna sprawa.
Wstawaj, musisz nam pomóc.
Lekko nie będzie.
Jak są te badania techniczne? Bo panowie mówią po polsku? A to kolega też mówi? No tak, ja z Polski jestem.
Zasad jest zasadniczo kilka. W Anglii nigdy pod żadnym pozorem Na ryja drzesz.
Siemasz, kuzyn! Siemanko.
Nie ufać i nie wierzyć żadnemu Polakowi.
Emigracja X D. W sobotę i niedzielę o dwudziestej drugiej w Comedy Central.
Komfort, któremu nikt się nie oprze. Nowy Citroen E C trzy Aircross już od dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych netto miesięcznie z dopłatą w programie Nasze Auto.
Pa, biegnę na hiszpański.
To normalne, że plany są po to, żeby je realizować. I że mały człowiek miewa wielkie potrzeby. To też normalne, że czasem trzeba odświeżyć salon.
To normalne, że wtedy warto sięgnąć po pożyczkę gotówkową Banku Millennium. Weź pożyczkę Millennium w apce i wybierz raty dopasowane do Twoich potrzeb. R R S O jedenaście i dwadzieścia trzy setne procent. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Skoda cztery na cztery to emocje i przyjemność. Odkryj swoją drogę. Cel i tak osiągniesz. Skoda cztery na cztery.
Skoda. Uwolnij się od najbardziej uciążliwych aspektów mopowania. Z nowym mopem elektrycznym Philips OneUp, który myje podłogi wyłącznie czystą wodą i zasysa całą brudną wodę do środka. Pożegnaj starego mopa. Powitaj Philips OneUp.
Dolegliwości żołądkowo-jelitowe? Iberogast. Kropla ukojenia dla trawienia. A teraz nowość Iberogast Balance. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
To jest reklama pralki Haier o technologii utrzymującej świeżość Twojego prania pozostawionego w bębnie do dwunastu godzin. Nazywa się Ultra Fresh Air i eliminuje wilgoć i bakterie. Haier. Technologie, które zmieniają Twoją codzienność.
A w Unika miałbyś pan pakiet O C z naprawą na miejscu.
Wow.
Holowaniem.
Wow.
I autem zastępczym.
Wow.
Chłopaku, trzy łała bierz. Jak dorzucają ekstra w pakiecie O C, to bierz. Unika.
That was your day.
You're not gonna help?
I'm gonna change that tune.
Odkryj perfekcję na nowo. Nowe Volvo X C sześćdziesiąt już za tysiąc sto dziewięćdziesiąt złotych netto miesięcznie.
Wejdź na Otomoto. Odkryj największą w Polsce bazę ogłoszeń motoryzacyjnych. Wybierz dla siebie idealne auto używane lub najnowszy model prosto z salonu. W wygodny sposób porównuj ceny. Zamów raport stanu technicznego i historii pojazdu. Poczuj się bezpiecznie dzięki weryfikacji auta i sprzedającego. Więc wejdź na Otomoto i ciesz się z jazdy swoim nowym samochodem. Otomoto. Tu się tworzą historie.
Leon ma podwyższony cholesterol. Lena zmieniła styl życia i sięgnęła po Lipiforma Bergamia. Suplement diety o naturalnym, naukowo przebadanym składzie, by utrzymać właściwy poziom cholesterolu i wspierać zdrowie serca. Zadbaj o prawidłowy poziom cholesterolu z Lipiforma Bergamia.
Wakacje. Co? Pojechałoby się? Statua? Wygody. W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz. R R S O dziewięć i dziewięć dziesiątych procent. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Velobank.
Wygodniej się nie da.
To nie jest zwykły piekarnik. To piekarnik parowy Electrolux z unikalną technologią Steamify. Z nim twoje potrawy będą chrupiące i soczyste i zachowają do dziewięćdziesięciu procent witaminy C. Potrawy z piekarnika parowego Electrolux są smaczne i jeszcze trudniej im się oprzeć. Electrolux.
Kup w Media Expert piekarnik parowy Electrolux Pure Black z termosondą. Teraz z kodem rabatowym o wartości czterysta złotych. Taniej.
Patrz, mam to w jednym palcu. Dotykam, sprawdzam, wybieram i pożyczam. sto procent online. Duże kwoty z lekką ratą, szybko, od Smartney. Pożyczka w jednym palcu? Da się. Na smartney kropka p l. R R S O osiemnaście przecinek sześć procent.
Smartney.
Przygotuj się na najlepszą pralkę Candy w historii. Na zaskakująco cichą pracę. Na energooszczędne rozwiązania. I na dwa razy dłuższe zachowanie intensywnych kolorów. Przygotuj się na nowe Candy. Gotowe dla Ciebie. Candy.
Teraz w Media Expert pralki Candy Pro Wash i pralko-suszarki Pro Wash and Dry w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
Dodaj świeżości do codzienności i odkryj czternaście smaków Mentos Discovery. Jest tu fresh.
Marzenia procentują, jeśli spełniasz je z GoDreams, nową bezpłatną usługą banku B N P Paribas. Odkładasz w niej na marzenia tak jak lubisz i dodatkowo możesz zyskać z oprocentowaniem promocyjnym do ośmiu procent w skali roku. Tak działa Bank Dobrych Decyzji. Bank B N P Paribas.
Skoro miłość pisze się razem, to, to i odwagę dzieli się na dwoje. Weźmiemy ślub?
Tak.
Działaj odważnie z bankiem P K O S A, tym z żubrem. Bank P K O S A.
Codzienna, biurowa rutyna. I tak przez osiem godzin? Ale nie w Kropliczance.
Kropliczanka, welcome to.
Totalne biurowe szaleństwo z The Office kropka p l. Od poniedziałku do piątku o dwudziestej drugiej trzydzieści w Comedy Central.
siedemnasta piętnaście. Co ja tu jeszcze robię? A.
Próba mikrofonu.